W pokoju na stole płonęły cztery świece. Po cichu ze sobą rozmawiały. Pierwsza powiedziała: ja jestem pokój. Niestety ludzie już mnie nie chronią. I świeca zgasła. Druga rzekła: ja jestem wiara, lecz nikomu nie jestem potrzebna. I ona też zgasła. Trzecia dodała: ja jestem miłość, ale nie mam już siły płonąć. I także zgasła. Do pokoju weszło dziecko, gdy zobaczyło trzy zgaszone świece, zawołało: co wy robicie? Dziecko dodało: wy musicie płonąć, ja tak bardzo boję się ciemności. I zapłakało. Czwarta świeca rzekła: dopóki ja płonę, zawsze można zapalić pozostałe. Jestem nadzieja. Z błyszczącymi pełnymi łez oczyma dziecko wzięło świecę i zapaliło pozostałe trzy. Niechaj nigdy w naszych sercach nie gaśnie nadzieja. Ona rozpali wiarę, pokój oraz miłość.